W czwartek, szóstego czerwca, portal Kursopedia zorganizował spotkanie pod nazwą Angielski przy piwie. Goście, którzy przybyli do restauracji Haga na szczecińskim Podzamczu, porozmawiać mogli w języku angielskim z profesjonalnymi lektorami ze szczecińskich szkół językowych. Dla przybyłych gości zostały przygotowane quizy na temat języka angielskiego, czy kultury amerykańskiej, czy angielskiej. Stoliki, przy których zasiadali goście, były podzielone tematycznie, więc każdy mógł znaleźć dziedzinę, w której czuł się najlepiej. Starsi, jak i młodsi goście mogli czuć się swobodnie. Lektorzy, którzy byli na miejscu, pomagali dobrać odpowiednie słowa czy całe zdania, by czas spędzony na spotkaniu mijał spokojnie i przyjaźnie.